Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Gramy w League of Legends. Jest ze mną Chromo... Chromo?
Siemanko, witam w mojej kuchni.
<laughs> Oraz Derae.
Siema.
Trzeba, trzeba w końcu rozpierdolić jakąś, jakiegoś rankeda, bo dawno się normalnie nie grało, wszystko przegrywam.
Witaj w Summoner's Rift.
Może w końcu coś... Coś rozpierdolimy. Dlaczego ja mam jeden A P? Co tu się kurwa odjebało?
Runy pewnie. Ej, chodź tutaj tym Wukongiem.
Ej, co się odjebało? Mam jeden A P.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Serio?
No.
Faktycznie. Siema, Chrom.
Czekaj.
Dar Boży.
Jeden, jeden więcej obrażeń mam z tego, z W, więc.
No to bardzo zawsze coś, nie? Jak komuś dostanie dziesięć H P, tak byś dziesięć razy go wypierdolnął.
One A P ogólnie.
<laughs>
<laughs>
Nie.
Gdybym napisał good luck have luck, ale to nie C S.
Pojawiły się stwory.
Czemu?
O za...
A co ty tu robisz w ogóle?
No tak, przyszedłem sobie popatrzeć.
A spoko.
Czekaj, poklaska może się da.
Get Lux have feeders. <laughs>
Ej, paj, D J-ka. Jaki mikser, what the fuck.
Co to jest, ty? Kuźwa.
Pomogłem.
Już zajebiście pomógł. D J nie.
Podziękował.
To, to tylko wizualnie.
D J Lissandra zajebiste to było, nie?
To tylko wizualnie, wiesz.
D J Lisandro. Tak, pewnie, no.
No tak.
Jasiek, siemano.
To jest taki bardziej beatbox w sumie, ty.
Ej, ja mam Taza na midzie, nie, no już zaczyna się.
Kogo masz?
Virtus Pro.
Taza?
Taz, nie? Gość ma nazwę Taz.
Serio?
Aha!
No to powodzenia życzę.
Virtus Pro.
No to masz przejebane, nie?
Jeszcze Neo mi tu wyskoczy.
Wys- zestrzeli cię jak... Jak terrorystę.
To oni w dżungli Fiddla mieli, nie?
Co mieli?
No.
Hila w, dżung- w dżungli?
No, Fiddlestick w dżungli.
A Fidla! Słyszałem Hila.
Ja zrobiłem deala, lol.
Jeszcze lepiej. Okej. Okay. No, ty cwaniaczku, no ty. Jak stoisz w tym, to ja cię klepać nie mogę. No tak, tak to działało przecież. Mhm. A nie, no nie.
Ojej.
Fuck. Ha, ha, ha. Zrobiłem cię w bambuko, kolego.
Mhm.
Zapowiada się ciekawie nam idzie.
No co, ja się aż tak?
Co tam się dzieje?
No ja się w ogóle nie umiem trafić Q.
A, to chyba dobrze dla ciebie.
No tak, ale zapowiada się ciekawie.
On się healuje? Shen czy nie? Znaczy on ma poty, to w sumie się healuje.
Eee, nie mam pojęcia.
Nawet nie wiem, czy on ma jakiegoś tego skilla, czy że się healuje.
Jak to?
Shen. Cześć.
Ten, y, nie, on ma tylko tarczę.
Ej, wpaść tam do ciebie na mida od razu?
Tak bynajmniej.
Nie wiem, ja maksuję Q. O kurwa, dobre Q.
Bez flesza?
Chujowe jak sto pięćdziesiąt.
Uważaj, bo na Q. Ale on nie trafia tym Q.
Farma też chujowa.
Dobra, trafił cię.
Wow, dobry jest.
Czekaj, kamerka jest też chujowo ustawiona, jestem ogarniętym człowiekiem, youtuber najlepszej kurwa klasy.
Jest mid?
Nie.
Dwa trupy.
No i ładniej, to mi się podoba taka gra.
No i gitara. Ciekawe, czy to ten Draven... Nie, to nie może być ten Draven. Kurde, no ja puszuję i mam mniej H P, to jest złe.
Jak oni zabiją wszystko Jaśka, to jebnę.
Jeszcze oni jajka pewnie zapiszą, ty.
Ale ich zrobiłem, ale... O! Ten nie trafił z E, ale zrąbał, jejku. Ale zrąbał. Z nie trafił z E. Ja się zatrzymałem i mnie też nie zabi zabili, znaczy się. To jest dobre, nie? Zatrzymujesz się Wukongiem? I oni nie wiedzą, czy ty się zamieniłeś w tego, czy...
Bez kitu.
Ja się zatrzymałem, oni przebiegli przede mną.
Znaczy ja nie znoszę grać na Wukonga, nie? Po prostu ta postać jest tak wkurwiająca.
Coś w tym jest też.
No, takie trollolo, nie?
No dokładnie.
Jeszcze, jeszcze jak najlepiej, jak się możesz śmiać tą postacią cały czas.
Planeta małp. Planeta małp. Mnie zawsze denerwowało, jak miałem włączone dźwięki, jak ktoś mi się śmiał na bocie.
No.
To miałem ochotę tak zrage'ować i mu
Wyjebać.
uderzyć.
No właśnie. Zaraz mi wpadnie pewnie przyjaciel, kurde. Albo jebłem.
Myślisz?
Cofnie się teraz on.
Zapewnij mi wyzwanie.
No.
I Jasiek G G nam idzie, bo no to jest po prostu totalny, totalny zero. Phil to już tym bardziej.
A Fil... Czekaj, Fidel jest tym, nie?
Phil wszedł, dał mi Fira i poszedł sobie.
No, a Shen też zjebał tego ganka, co on dostał od...
A co, ten był na topie w końcu?
Kto?
Zresztą możesz iść na topa w sumie, bo, bo tutaj niepotrzebny jest help, bo ten gościu to ja w ogóle nie cofam się.
Fidel był na topie. Fidel był na topie.
O kurde.
Najgorsze, że puszuję, no. Nie chcę puszować, a puszuję.
Oj, Draven się nawpieprza.
Na jacie.
Ej, kurde, zrobię kraba i do ciebie pójdę.
Kurwa. Ale last hitnąłem, ja pierdolę.
Raczej bot mojej pomocy nie potrzebuje.
<clears throat> Premade'y tam sobie dają radę. Jeszcze tam tych, na bocie są premade'y, tylko nie, nie mamy ich na T S-ie.
O fuck. Aaaa!
O,
Wiesz co on zrobił? Użył sobie tą zasłonę, tę, tą ścianę. Ja rzuciłem na ulta, a on akurat chciał, stanął w środku tej zasłony i nic mu nie zdało damage'a.
rozjebał cię. Aha.
Nic za nic. Dupa. No dobra, no co zrobić? Trzeba go rozjebać.
Kur... Pieprzone dziecko.
Okej, okej.
Mogłem sobie zrobić tego ulta do końca i po chuj. Proszę się cofnął.
No dobra, no ale jest S S, tak?
No tak.
O, siódmy już bił. Cwaniaczek.
To.
Siódmy wbił, teraz on będzie puszował. Przynajmniej to.
A jak chcesz blue tą Lissandrą?
No jasne. Pytasz, a wiesz.
No.
Manożerna jest? O, ward, warda Shen postawił teraz.
Nie, Manożerna tyle co potem pompa z killami. O to chodzi.
No.
Ale Manożerna w sumie też trochę, bo zawsze tam pod końcówkę właśnie to. Ja słowem zabił, gdyby nie mana.
A czy ci powiem... Znaczy powiem ci, że Kappa proponował blue Katarinie, nie?
No to też, żeby miał cooldowny, nie? <laughs>
Ja brałem katą Blue, nie?
Nie, ty chciałeś dać Kacie blue.
Dobra, zostaw.
Ha. A no. Bo cooldowny, nie?
No. Nadchodzę, Jasiek. Trzymaj się tam.
Super, wyleciałem za ten.
S S mid. Poszedł chyba na, w stronę topa poszedł.
Okej, oni mogą mnie gankować, jestem totalnie pod wieżą, mam ulta.
Wrócił się rap. No to tyle dobrze.
Okej, okej. Zabiję go?
Nie wiem, postaraj się.
Kurde, taki low.
Low kick taki, że...
Przeciwnik pokonany.
Dobra.
Pomocy! Wi, waj.
Masz ulta? Waj.
Mam ulta, ale czekaj, bo potrzebuję Lissandra.
Co on robi? O kur...
Aha.
Weź szybko, z kuku wleź w niego, szybko!
Nice, dziękuję.
Mamy ich. Nie mam E akurat, żeby skoczyć.
Kurwa.
Nie miałem E, bo użyłem na tamtego, nie?
Spoko. Spoko, to mógłbyś mówić, to ja bym ult- nie ultował, nie?
Się myślę, że... No właśnie. Nie wiedziałem, że będziesz lutował, wiesz, dlatego.
Nie no, patrzę, jak się ten napatoczył, to myślałem, że go zultuję, nie?
No, no, no. Jest okej. Jest okej, myślę. <clears throat> Co by tu złożyć tego?
Co robisz?
Co?
Co robisz?
A co ja powiedziałem?
Myślę.
Aha. Spierdalaj!
<laughs>
S spierdalaj.
<laughs> Moja koleżanka poleciła mi: weź spierdalaj.
Tak, dokładnie.
Dobra, ten Shen coś tam bije, coś tam bije, ale... O, wyzywki widzę. Na YouTube lecą. Polaczki typowe.
Moje miejsce jest na szczycie.
A dobra. Nie, nie będę im pisał, że powitajcie YouTube'a.
Dobrze, że to się nagrywa.
Dobra, po co im to wiedzieć?
Więcej widzów.
Je jeszcze innego skoczy.
Napisałem pod koniec, więcej wtedy.
Przeciwnik pokonany.
Nie miałem ulti. O, Fidel wpada, widzę.
Dwa trupy.
Kolega.
O, będzie chyba ciężki. Mi teraz.
Psz, o kurde, te E. T Q, co on zrobił? Co to był za gang? Gang, gang roku. <laughs> Jak to zobaczycie na nagraniu, nie? Elo. O kurde, ty. Ten, co też zrobił. Co to za flash był? Co to za flash?
No ma low, to na, tylko na ulti to może tam. S mid w ogóle.
Nie mam ulta.
To się cofa w takim. O, jest tutaj, dobra.
No.
To głupi czy jak?
Zobaczycie na... Zobaczycie, co Shen zrobił, nie? Flash, kurwa, życia.
<laughs>
Dobra, <laughs> dobry ty.
Ty widziałeś to?
Widziałem, że mam kamerkę na midzie, nie?
Dobry agent. Ale teraz jak mu przyjdę, ja mu się z ulta wsadzę.
Agenci, kurwa, N C I A widzę.
Weź go odpuszczaj trochę, ty.
No staram się, wiesz.
A, ty cwaniaczku. Zabiją mnie. Kurde.
No, Fidel już, już mówi koniec.
Dobra, nice.
Koniec tego dobrego, nie będziesz mi Shena z tej...
Nice.
O, wyszło coś.
Seryjny zabójca.
Te.
No i tak masz tą grę tą w dżungli, jak ci dobrze nią idzie, jakimś innym postaciami.
O.
No potem tak...
Takie chujnia dwa na dziesięć.
Wiesz. No.
Słuchaj, ja, ej, ja ci nie wypominam meczu Volibearem, tak?
Niepotrzebnie punkty tracisz, a potem, wiesz, czas na to i to wszystko. To jest normalna, możesz zawsze sobie nic tam nie tracisz, a P Z dostajesz.
Ja wiem właśnie.
O, siedem, siedem A P mam, ty! Ale napierdalam.
No to skill plus siedem, nie?
Skill plus siedem. A czekaj, wezmę sobie toporek.
A jest, słyszysz mnie?
Tak.
No.
E, mówię do tego, do e, Kapy.
Tak, słyszę.
Co?
To też się słyszę.
E, ja, ja tobie nie wypominam meczu Volibearem.
No słyszałem to, mówię cicho, cicho, nikt nie widział.
<laughs>
Spustoszenie.
Ej, w ogóle ten driver sobie jakieś jaje robi, nie? osiem jeden.
To znaczy... To tak jak wcześniejszy ten Draven.
Miejsce jest na szczycie.
Na normalu.
Ej, chcesz Lisandro Blue, to chodź.
Idę, mistrzu. To jeszcze tutaj jeden last hit.
O,
O kurde, ten ma większy level niż ja. Cwaniaczek. I większą farmę.
chodź, bo ja to zaraz wymyślę.
No.
O. Zabiję go?
Ej, w ogóle, no bo tam nie miałem w ogóle co przychodzić, bo tam nic bym nie zrobił.
Dobra. Pomsta.
Nie do powstrzymania.
Ej, może będę mógł zapierdolić mu ten.
Czemu report jest suło?
Reda. Nie wiem. Może się.
Ile ty masz tą Lissandrą? Że oni chcą reportować.
dwa jeden dwa.
Tak chcę go ja... Chcą go reportować?
Bo pewnie poszedł Afrykę.
A, być może.
Albo nie, ma jeden cztery w sumie.
Thresh ma zero sześć. Znaczy to jest support niby, ale i tak.
Ale pewnie premade na bocie i się nie reportują nawzajem, nie?
A, no.
To bardzo prawdopodobne, jak nasi przyjaciele.
Ja mamy trzy, mamy cały, praktycznie jest nas trzech premade, plus tamtych dwóch na bocie. To pewnie ich tak, tak samo wygląda, po dwóch, dwóch.
Mhm.
No w sumie.
Takiego na pewno.
Premade z premade'em i chcą innych premade'ów tam reportować tyle.
To jest coś takiego. Ej, y, ja tobie oddałem blue, nie?
Mm.
Au.
No ten jest w ogóle nie umie grać. Tylko jedynie dobrze tam czasami tarczę tą postawi, to wszystko.
Znaczy, już ja lepiej Yasuo gram.
Kurde no.
Pewnie o.
Farma. S S tak w ogóle, nie? O dobra, przyszedł Shen.
Ty, w ogóle ten mi zostawił kraba, nie? Jaki miły.
Przeciwnik pokonany.
No i okej. Można się cofnąć. Level wbity.
O kurde. Ale zniszczeni na bocie. Mógłbym się tepać, ale nie ma sensu. Um.
Dwa trupy.
Shen ultował?
Nawet nie wiem.
Ten Shen jest słaby, ty.
Ja mam trzy tysiące, aż cofnę po towera jeszcze. Trochę
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kurde. A tego śmiecia.
Kurde, bo mnie bije.
A, właśnie widzę.
Ja jeszcze już tak bardziej na topa się nie bierze, to musisz ogarnąć.
Twoja drużyna zniszczyła
No.
Już widziałem go bardziej na supporcie niż na topie w sumie.
wieżę.
Kapa?
No.
Weź mi powiedz, kiedy się wyjebałeś.
Teraz. <laughs>
Ale wcz- <laughs> Ale wcześniej.
No jak mi zgankował Fidel.
A, wtedy.
Wtedy, nie? No. Um.
Jedyny Fiddle tam nic i Shen tam ma jeden dwa i Fiddle jeden jeden, na który fiduje. Jakby na to nie patrzeć.
O. No w sumie mam najwięcej deadów. Znaczy ja wszedłem jolo pod tureta. No.
To tak to się teraz nazywa?
No. Zgridowałem, no.
Caitlyn ma LOL.
Przyznam.
Widzę.
Przyznam bez bicia. Nie wiem, dlaczego ja mam tutaj jeden A P, co ja zrobiłem w tych specjalizacji.
Ja nie wiem, czy ona nie wie, że tu turetu nie ma, nie?
No nie wiem.
Początek mojej drogi.
Tylko nie mam tego E, żeby użyć.
No ta kamerka dwa na dziesięć. Tu się ustaw, o. Czemu mi się ruszasz?
Legenda. Seryjny zabójca.
Plecy ci już osłoniłem.
Dobra, gitara.
No jak Fidel spieprza, ty.
A nie wiem, czy to, to na P S jeszcze dostało nerfa, czy nie.
Legenda.
Ja pierdolę, czternaście jeden, przecież on...
To, Fidel?
No.
To masz czternaście jeden.
Nie, no po prostu dobrze gra, nie?
Draven?
No Draven, człowieku.
Jebaniec samozwaniec.
Przecież takiego Dravena to teraz nie powstrzymasz.
Ale Draven jest bardziej mobilny od Caitlyn. Caitlyn ma tylko zaś.
A ja w sumie przytuliłbym tego jego reda, wiesz?
No ma zasięg i ma tego E swojego, nie? Też to też jakieś tam. Dobra, ten wpadnie Z.
Ale nie ma co chwilę, nie? Mi się wydaje, że częściej ten Draven ma te...
Hmm.
Te S swoje, tak?
Przeciwnik pokonany.
Czy tam W, co jak szybko biega.
Dobra, chodź po tego Shena.
Legenda.
Dawaj go. Tak.
Mam ulta jak coś. Mogę go podwójnie zastunować.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja mam też ulta ten, także. Najpierw. Kurde, nie, ja nie mogę. Za źle żeśmy zrobili to. Zbyt blisko Taureta, no.
Trochę.
Zespół Taureta nas zniszczył.
Ja bym ci powiedział...
Taurona. Zespół Taurona.
Zespół Taurona.
Tak, dokładnie.
Taurosa. Hmm.
A, jest dwadzieścia trzy pięć, nie? Ej, przypomina ci to pewien mecz? Kappa?
Bo... Jaki? Aha, no.
Przypomina ci to pewien mecz?
Czekaj, o którym ty mówisz?
No nie, nie mów, że nie ten, nie pamiętasz tego meczu.
A, wiem, który przypomina mi.
Skleroza, stary, skleroza.
Powtórka z rozrywki.
Ale ja już mam kolejny taki mecz w ogóle, nie?
Tylko się cieszyć. Dobra. Potrzebuję jakiegoś lifesteala. I później można iść po tanka. Shen. To ja pusznę w takim bądź razie.
Kurwa, zużyłem flesza niepotrzebnie.
Dwa trupy.
Myślałem, że dosięgnę z tego kurwa tulipa.
Co ja mam taki regenerate, ty?
O Jezus.
Dość mocny.
Nie obijaj się ani przez
O kurde, idę wam pomóc. Mam ulti, więc...
No i tak lewo skin. Nie wiem, po co tam trashowy ten skin.
Ten rozkręcił się z pałą, ty.
Rozkręcił, kurwa, pałkę.
Rozkręcił pałę.
No nie. Ja pałę rozkręciłem, dlaczego nie dostałem nic za to?
Ja zużyłem ulta i też chwilę nie dostałem.
<laughs>
Teraz musiałem nadrobić coś za to.
Kurwa, co to za boby na jajebę. <laughs> Jaki typ? Pomogę ci.
O, dziękuję bardzo. Dżentelmenie, ty.
Patrz to.
Patrzę to. Ja wejdę w pułapkę.
Hehe.
A co, bo mogę.
I co zrobiłeś?
Widziałeś, co zrobiłem?
Nie. Myślałem, że strolujesz W, nie?
Zbejtowałem go! No.
Uwaga.
Au.
Bardzo to mają.
Kurwa, co za boby ja jebę.
<laughs>
Nie mają.
<laughs>
Już to mówiłem. <laughs> G G. Nie no, jak tak jest...
Oni już się poddali?
Tak Draven jest naładowany, to... Naładowany? Co ja kurwa powiedziałem w tym momencie?
Nie wiem, nafidowany miałeś powiedzieć.
Nafidowany, naładowany. Nie, nie.
Nie, no to samo.
Au. O ty. O ty cwaniuro, dobra. Jeszcze tego brakowało. Ui.
Wskaż mi drogę.
Report bot. Yes, report bot.
Nie! <laughs>
Co to się tam zdarzyło? O kurwa.
Żebyś ty to widział. A on do mnie ze swojego tam chyba daszu, nie? A ja ze swojego kół przez ścianę i on do mnie przez ścianę.
No. O kurde, ich jest trochę. Do tego można zabić, o.
Wygraliśmy.
Cześć. Aha.
Ojej, poddali się.
Mówiłem, wygraliśmy.
No, czyli nie było takie to trudne, bo bot, bot się tak nafidował, że to...
Że to głowa mała. Ja się z wami żegnam, ja byłem MrFairPlay. Ze mną był Chromu i Terae.
Na razie, dziękuję. O, S minus na Lissandrze i fragment klucza. Dziękuję Państwu bardzo za dane R P.
Dziękujemy! <laughs>
Pozdrawiam Was serdecznie, więcej fragmentów proszę.
No, dzięki, że dzięki zakończyłeś mój odcinek. Trzymajcie się, na razie.